Pod nosem miałem, albo raczej za filarem. Aha. A już się bałem, że będę musiał robić cut i nie wiem. Przejrzeć w internecie odpowiedź. Nie, nie, tu wolę sam pogłówkować. Tak samo jak w grze Batmana, to wolę sam rozwiązywać te zagadki. Już prawie wszystkie mam. Dobra, jak? Ha! Wyszło. Yeah! Jestem debeściak. Ho, ho. Jaki ja jestem dobry i skromny oczywiście. Najważniejsze, że skromny. O, kolejny wkurzający moment tu jest. Tu jest Draug. Bardzo wkurzający, ale ma pewne zalety. Na pewno kamień duszy. Dobra. Najwyżej stracę broń. I będę musiał jeszcze raz tę walkę zrobić, żeby jej nie stracić. Dobra, gdzie on jest? Tu jest! Mam cię! Ja też umiem krzyczeć. O, co jest? O, no nie, no co jest? Dobra, chwilę, awans, awans. Haha! Mam cię. Magia, tak. Razem na magię rozwiniemy. Jakąś cechę... A, później. Ciach! Mnie ciekawi, czemu nie krzyczę. Już mam ustawione ognisty oddech. Ej, co jest? Zwykle krzyczę do końca. Co to ma być? Nie, no cheat jakiś. Dobra. Dobra. Sam tego chciałeś. Użyję innego artefaktu magicznego. Ha!
Give him a gobful!
Przybywaj, Dremoro, przybywaj! Chroń swego pana! A jego tyłu zaskoczę.
Pokaż, co potrafisz.
O, Zunhavik zrobił, co? Ha, mam cię! Twoja dusza jest moja. Kurczę, Dremorę wykończył, dobry był. Uff. No, warto było. Mam wielki kamień duszy na pewno wypełniony. Zobaczę jeszcze tylko. Ten. Wielki kamień duszy. Ha, wielka dusza. Na pewno. Dobra. Teraz pora oddać honory mojemu potężnemu przeciwnikowi. Sito, ha! Tara, tara, ta, ta, ta. Dobra. Dosyć tego.
Rany Dremorę wykończył nieźle. I widać miał ciężki poranek. Na chwilę nie przeszukałem jeszcze jego zwłok. No. O, i dlatego był dobry. Miał ebonowy młot bojowy. Uff, dobra. Zachować Dremorę. A nie, magię musimy sobie przećwiczyć. No.
Las! Ja!
Scouting mały? Nic. Bez pułapek, bez. To mogę otworzyć. Skórzane buty, dajcie spokój. O nie. Kolejna pułapka, co? Dobra. Tu mogę prowadzić kardzia, żeby wszedł, albo mam lepszy pomysł. Przywołajmy chowańca. No, warto było. No, kolejny. Wybacz. Wybaczcie, psiulki. Okej. I co tu mamy? A, kolejna zagadka, no pięknie. Nie mogli dać jakiegoś szponu czy coś. A nie, to też będzie łatwe. Chwilę. Chwileczkę. Chwileczkę. Coś, chyba, czy mi się wydaje, czy słyszałem dźwięk kiku obracających się? O nie, no pięknie. Dobra, jak tu to zrobić? Chwilę. Jak obracam te... Jeszcze raz. Wszystkie cztery obracam. Jak ten, to pewnie też wszystkie cztery, co? Nie, wszystkie trzy. A, już wiem chyba jak. Dobra, to trzeba tak. To trzeba ustawić delfina, to ustawiamy ten. Wiem, wszystkie się obracają, ale patrzcie. Jak obrócę ten na węża, to tylko te się obracają, a ten został delfinem. No. Po prostu trzeba w odpowiedniej kolejności to obrócić, tak żeby inne się nie obróciły. Też miałem z tym problem. Ale w końcu rozgryzłem. O, to samo się ułożyło. No proszę bardzo. Jeszcze sprawdźmy delfin, delfin, wąż, wąż, orzeł, orzeł i delfin, delfin. Dobra, kadawrę i otwarte. Ha! Jestem genialny. Jak zwykle skromny. <laughs> A mnie ciekawi, gdzie Tolfdir? Ja tu martwię się, ja tu walczę z draugami śmierci, walczę o życie, staram się być ostrożny według jego zalecenia, on co? Siedzi i pewnie studiuje krypty.
Zaczekaj, mój chłopcze, zaczekaj.
O, teraz się zjawiłeś, co?
Pomyślałem, że to najwyższa pora, bym cię dogonił.
Pff, najwyższa pora to już była, wiesz. O, Khajro, wchodź tutaj.
No oczywiście wpadłem na pułapkę. O, wielki klejnot, super. Awans jeszcze mam zachowany. Dobra, o tędy, tak? Uuu, coś magicznego tu mamy. Zachować warto. Wow, super. Magia. A wiecie co, na wszelki wypadek wezmę znowu kostur. Ze mną już wam róży.
No, no, spójrzcie na to.
Co to jest?
Nie spodziewałem się, że znajdziemy coś takiego. Dlaczego zakopano to tak daleko w Saarthal?
Żeby ukryć?
Las? Ja!
Dziwne. O, no pięknie.
Słyszysz to?
Tak, i widzę. Przybywaj, Dremoro!
Wyczuwam.
Juri Gondwardson? O, ten ma imię.
Nic nie działa.
Co? No nie!
Uwagę. Spróbuję pozbawić go części mocy.
Jak mam to? A, wiem.
Oddam.
Co jest? No, giń! Giń!
Do ataku!
No, w końcu. Mam cię!
Inaczej.
No. Ech, nigdy nie cheatuj, zasraj.
Gratuluję.
<laughs> Przepraszam. Poniosło mnie.
Naprawdę to zupełnie niezwykłe.
Wow, co to jest? Wielka kula dyskotekowa! Zrobimy imprezę? Czy to? A, Karzie. Pogadamy z nim?
To po prostu fascynujące.
Co to jest?
Nie mam pojęcia. To niesamowite. Absolutnie niesamowite. Arcymag musi się natychmiast o tym dowiedzieć. Musi zobaczyć to na własne oczy.
Wow.
Nie zostawię tego bez żadnej opieki. Czy możesz wrócić do akademii i powiedzieć Savosowi Arenowi o tym odkryciu?
No oczywiście, znów na mnie.
Proszę, śpiesz się.
Ty się nie śpieszyłeś, to ja też nie. Gdzie ten Jurik Guldwarson, czy jak on się nazywał? Gdzie jego ciało? No nie, no błagam, co się stało z ciałem? Muszę wiedzieć. Gdzie jego ciało? Nie mógł zniknąć.
Nie mógł on po prostu zniknąć. Stał tutaj. Wiecie, czemu go jeszcze szukam? Bo tutaj przy okazji... Khajro. Tutaj przy okazji jest quest, ten zakazana opowieść. Tylko, no właśnie, nie wiem, gdzie on jest teraz. Muszę ciało wydobyć, bo tam coś było. Miał coś ze sobą. Dobra, wiecie chyba, co będzie. Zrobię to jeszcze raz i odnajdę ciało. Zaraz do was wrócę. Okej, udało się.
To
Mam jego ciało. Fragment amuletu Galdura. Nakaz zapieczętowania, złoto. A to pewnie sobie zatrzyma.
po prostu fascynujące.
Dobra, mam. Ciekawe, czy ruszy jakoś to zakazaną powieść, nie? O. Dawno temu arcymag Galdur został zamordowany, a w pościg za jego trzema synami wyruszył osobisty mag bitewny króla Haralda. Cała sprawa została wyciszona, imiona trzech braci zniknęły z wszelkich kronik. Legenda jednak przetrwała i być może istnieje ktoś, kto mógłby rzucić nieco światła na ten pradawny mit. Zła legenda o Galdurze. W Saarthal też mieliśmy być. I zdobyłem amulet. O, jeszcze awans mam przy okazji. Fajnie, <laughs> bez tego mi się udało. Dobra. O, amulet Galdura. O, chwileczkę. Zwiększa magię o 30%. Nieźle. Się przyda. Dobra. No to ruszamy do arcymaga. Żadnego backtrackingu nie będzie. Wow, nie wiedziałem, że takie światło daje. Dobra, no niech zostawimy dziadka z jego kulą dyskotekową, niech sobie przypomina dawne lata. A my, no właśnie, którędy teraz? Gdzie mamy teraz iść? No pięknie, albo ciało znika, albo nie wiem, gdzie mam iść. No wiem, backtrackingu to nie ma, to pewne. Tylko nie wiem gdzie. A tutaj, już widzę, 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 widzę. Tędy. Chyba już nic nie powinno być.
Los! Ja!
Nie, bezpiecznie. Za to jest słowo mocy. Ha! Fajnie. Hop! Czego się nauczymy? Dawaj słowo, dawaj. Słowo mocy, ciało, lodowa postać. A, wiem, będę mógł zamrażać. Ciało, które zamraża wrogów. Fajne. O, złoto, orkowa zbroja, którą mam. I żelazne buty, które są nic nie warte. Dobra, wychodzimy stąd. Wykopaliska. O, czyli to nie jest wyjście takie konkretne. Będzie mało, trochę backtrackingu jednak będzie. Dobra. Tutaj. A przy okazji awans.
Magia oczywiście. Tak. 45. Możemy coś? O, możemy. Albo nie, ja zachowam to na kowalstwo, bo niedługo będę miał kowalstwo na poziomie orkowym. Więc zachowam. Póki co zachowam te dwa. Postanowię zachowywać, aż zbiorę na zaklinanie i kowalstwo. Dobra, zwiedziliśmy już wszystko. A i właśnie, po tym questie będzie można robić takie mini questy dla naszych kolegów studentów z roku. Które oczywiście też pokażę. Ale póki co najpierw skoczmy do arcymaga, powiedzieć o jakimś tajemniczym odkryciu. I przy okazji rozpoczniemy kolejny quest dla zimowej twierdzy. To nie jest tak, dodałem koniec i gotowe. Idziemy. Zbadano, fajnie. Tutaj, tak. Szybka podróż. O, mogę jeszcze odsłonić. Już słońce zaszło, więc nie będzie mi świecić. Zachód słońca, tak, piękny przy okazji, dobra. Idziemy do arcymaga. O ile dobrze wiem, jego gabinet jest na górze. No to na górę. O, a to Ancano jest. Jeszcze nie przywieźli tej wielkiej kuli. No fakt, jak zamierzam to przynieść niby, co? O, jest. Wow, fajna ta komnata. Super. Dzień dobry, panie dyrektorze.
To żaden sekret, że reputacja Akademii w Skyrim jest splamiona.
Muszę z tobą porozmawiać o Saarthal.
Proszę tylko nie mów mi, że kolejny uczeń spłonął. I tak mam już dosyć na głowie.
No cóż, naraził kilku. Znaleźliśmy coś Saarthal, to wiem, że to ważne. Znaleźliśmy jakąś kulę. To bym chciał, żeby ci ją pokazać. <laughs> Kulę.
A, tak.
<laughs> Dziwnie, skojarzenia.
Rozumiem, że Tolfdir ma dla mnie nieco bardziej szczegółowe wyjaśnienia.
No nie powiedział co tam jest, mówię ci, kula dyskotekowa.
Dziękuję za zwrócenie na to mojej uwagi. Twoją małą grupką na ogół opiekuje się Tolfdir, prawda?
No tak.
Jako że obecnie najwyraźniej jest czymś zajęty, a ja będę musiał zobaczyć to odkrycie na własne oczy, myślę, że musisz zacząć zgłębiać ten temat.
Mhm.
Porozmawiaj z Uragiem w Arkaneum. Sprawdź, czy wie coś o czymkolwiek, co pasowałoby do twojego odkrycia.
Mhm.
No i dobra robota. Następnym razem, gdy będziesz zwiedzać norskie ruiny, może ci się to przydać.
No fajnie, co dostaliśmy? Spotkałeś kiedyś mnichów z zakonu Psijic tak w ogóle?
Osobiście? Nie, ja nie. Jeden z nich doradzał arcymagowi, kiedy ja byłem zaledwie uczniem. Ale to było wiele, wiele lat temu, zanim wszyscy członkowie zakonu zostali wezwani z powrotem na wyspę Arteum i zakon ten całkowicie zniknął.
Mhm. No, czyli zna to.
Okej.
W porządku.
Dobra, co nam takiego dał? Co za śmieć bezużyteczny? Pamiętam, że to był jakiś bezużyteczny śmieć. To był... Jaki kostur? Kostur magiczny. Kostur magicznego światła. Trwająca przestrzeń pozostaje w miejscu uderzenia. Nie no, bez jaj. Takie coś. Słabo. Dobra, to ja się odciążę i zapraszam do następnego odcinka, w którym będziemy zgłębiać noc w ksiągach. Obejrzyjcie preview.
To, czego się tu nauczysz, zostanie ci w głowie do końca tego żywota.
Ta, zamknij się, wiemy, wiemy.
Kilku, jeśli wykażesz się talentem.
Uciekać muszę, bo zagada. Dobra, póki co żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Obejrzyj preview i no, pa! Ziemia. O, patrz jak Khajro Matrixowo unika, cool. Istny Matrix.